Rozpoczynamy przygodę.
Wreszcie mogę poznać.
Udało się dotrzeć. Jesteśmy w pociągu do Bielska Białej, do Tych w zasadzie. A potem gdzie idziemy?
Do Bielska.
No jak, a potem do Bielska.
A potem?
<laughs> Mamy pro... Plecak jak na wojnę. Droga w Beskidy. Plecaki są, maska zdjęta, jesteśmy we własnej florze i faunie. Żaden koronawirus nam nie grozi. <laughs> Zapach salami wybije każdą zarazę. Jesteśmy w Tychach z Tomaszkiem. Ciemno. Przesiadamy się teraz do pociągu ekspresowego Śląs- Ślążaka do Bielska, a potem kierunek Czupel. Jesteśmy z pociągu, idziemy za kamarkami Bielska Białej. Czujemy się, jakbyśmy byli po wojnie tuż. Pierwszej, ewentualnie drugiej światowej. Cisza, mrocznie, obdrapane kamienice. Bardziej niż na Pra- gorzej niż na Pradze. Już jesteśmy u celu. Miały być góry, a zapowiada się coś innego. I rozbiliśmy nasz base camp przed wejściem w góry. Kebabik już zjedzony, Tomek jeszcze go żuje. Herbatka turecka też wypita. El Truco, tak się nazywa nasza restauracja ekskluzywna, a za nami tutaj no podwaliny tego rynku całego. Jak się czujesz, Tomaszek? Dzisiaj rozbiliśmy właśnie base camp w Bielsku. Jakie są twoje oczekiwania wobec wyprawy?
Oczekiwania, żeby przejść.
No właśnie, do Wadowic będziemy iść. Tomasz me...
Łatwo, łatwo sobie w głowie wymyśleć wyprawę, trudniej ją zrealizować.
Tomasz... No. Duży bagaż tutaj jest Tomasza.
Rozpoczynamy nasz szlak, idziemy w stronę rzeki Staconki, a potem w kierunku Czupla. Przed nami jakieś dwie i pół godziny drogi, czyli trzeba liczyć trzy godziny. Mamy godzinę dziewiętnastą. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Na razie ruszamy z okolic rynku miasta. Wychodzimy z Bielska powoli. Zaraz będziemy wkraczać na szlak.
Piwnicy.
Trochę nam się zeszło, jednak całe, całe miasto przeszliśmy. Tutaj kościółek. Już górki widać. Ruszamy w dzicz za chwilę. Mamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, styczeń. Tomaszek, Krzysztof przy Pałowce. Dotarliśmy do szlaku. Raczki na nogach są. Plecaki mamy dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt. Idziemy w górę. Tomasz z przodu. W zasadzie las, w dole miasto. Że mamy godzinę dwudziestą trzecią czterdzieści. Jesteśmy już na grzbiecie. W dole Bielsk. Nie wiem, czy tam coś widać. O, może. To gałęzie bardziej. No już elegancka ława.
Bielsko i Biała.
Tomaszek pakuje. Wypiliśmy herbatkę z termosu. Bardzo się przydał. Bardzo się przydały również raczki, które mi Tomek pożyczył, bo ja wczoraj nie kupiłem. W zasadzie mi uratował życie. Kijki, podstawa na takie wyprawy. No. Mamy trochę ciężaru na plecach, ale jesteśmy przygotowani na ekstremalne warunki, prawda?
Tak jest.
Także jest hardkorowo, jest fajnie, nie wieje.
Póki, póki co nas pogoda oszczędza.
Pogoda nas oszczędza, nie jest źle.
La la la. Oto przed Państwem Czupel. Najwyższy szczyt Beskidu Małego, należący do Korony Gór Polski.
Tak jest.
A my na nim ósmego, już nawet dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
dziewięćset trzydzieści trzy metry. Tak, godzina pierwsza dwadzieścia w nocy.
Zdobywcy Czupla w nocy.
Tomaszek i Krzysztof.
Beskid Expedition.
Beskid Expedition Mission completed. Rozbijamy się.
Maczuga Herkulesa albo Phallus.
Będziemy. Następna relacja ze wschodu. A tutaj ładny widok się miasta. No. Rozbijamy obozowisko. Płyniemy do rozbicia naszego obozowiska na szczycie Czupla.
O, nie widać, tutaj jest wierzchołek. Myśleliśmy początkowo o tym miejscu, ale chyba jest za blisko trasy. W zasadzie ścieżka tutaj biegnie, a my tutaj się kładziemy. Może ktoś nas spotka, jakichś porannych ptaszków, ale i tak pewnie będziemy spać do ósmej, a potem śniadanko. Namiot rozstawiony. Obozowisko jest na szczycie. dziewięćset trzydzieści trzy metry, no ale nic nie widać. No, ale jest godzina jakaś koło drugiej. Fajnie. Jesteśmy w namiocie, godzina druga dwadzieścia. Tomek, możesz poświecić trochę? No, teraz widzę.
Świecę, świecę.
Tomek ma tutaj przesłanie do narodu.
Przesłanie do narodu naszych braci.
Jedno... Braci z Białorusi. Łączy się z Białorusią.
Żywie Białorus.
Tak. A ja... Weź mi tu poświeć. Chcę pokazać Państwu trunek, nagroda, czyli weź jeszcze poświeć, czyli cytrynóweczka. Druga dwadzieścia, parę łyczków i tego. Idziemy lulu. Pozdro. Obozowisko, już jest ranek. Ósma. Czupel. Chmurki się pojawiły. Noc. No do najlepszych nie należała. Błędem okazała się karimata, która za cienką była. Pomimo kołdry z puchu i innych warstw, jednak błąd leżał u podstaw, że była za cienka. Ale daliśmy radę. Trochę się zdrzemnęliśmy. No i teraz ruszamy dalej, pakujemy te wszystkie manatki. I idziemy. Przed nami dzisiaj cały dzień wędrówki, tak Tomasz?
No tak, cały dzień.
Pokaż się.
Dobry.
Pokaż się, dzień dobry, dzień dobry. Poranek na Czuplu.
Poranek na Czuplu.
Jak się udała wyprawa?
Wyprawa to trwa. Jeszcze się nie udała, ale jesteśmy w trakcie. Zaliczyliśmy nocleg, no, przyzwoity, mogę powiedzieć. <laughs> Troszkę tam się pokręciliśmy w nocy. Ciężko było usnąć, ale udało się. O piątej nad ranem może się w końcu udało. Karimatki mogły być trochę grubsze,
Tak. Najsłabszy punkt karimata.
ale trochę ciągnęło od spodu.
Tak. Ale ogólnie dało radę, więc jak nam się udało, to innym, bardziej doświadczonym
Dało radę.
Pimem.
Również tutaj potwierdzenie. Ruszamy dalej. Dzisiaj długa wędrówka, mamy dziewiątą rano. Pogoda ok. Co prawda
Czeka nas chatka na potrójnej. Pani już tam rozgrzewa piec.
będziemy się ogrzewać.
Wrzątek, wrzątek robi na, na kawę.
Tak, dzisiejszej nocy na pewno śpimy w schronisku.
No, jeśli dojdziemy, ale, ale liczymy, że, że raczej nie powinno być.
Jeśli dojdziemy, ale problemów. Żegnamy się ze szczytem. Zmierzamy w dół. Kierunek tam na horyzoncie. Przejaśnia się elegancko. Dotarliśmy do miejsca wypoczynku. Tutaj stromyczek pod nogami. Śnieżek. Jest naprawdę przyjemnie. Dotarliśmy do Żywca. Mieliśmy iść dalej, ale jednak, jednak zrezygnowaliśmy. Idziemy się przespać w pensjonacie. Parę telefonów i udało się znaleźć. Potem wyjdziemy na miasto. Tomasz, trochę plany się pozmieniały, prawda? Jak się czujesz ze zmianą planu?
No nie, niedobrze, niedobrze, nie lubię zmian planów. Natomiast
Tomek miał ambitny plan, ale jednak, jednak wyszło inaczej.
koniec końców trzeba niestety.
Droga do naszego apartamentu miało być tylko kilometr, a jest tyle co zawsze, czyli pod górę. I tak. Dotarliśmy do naszego pensjonatu. Turystyka covidowa tak zwana. Żywiec. No i dzisiaj nockę tutaj spędzimy. Mamy kuchnię bardzo ładnie, naprawdę. Wyruszamy z naszego apartamentu w Żywcu. Piękna pogoda dzisiaj. Żegnamy się z tym fajnym miejscem. Zobaczcie sami. Mamy styczeń. Niby pokazuje minus osiem stopni, ale na słońcu to wydaje się, jak było z piętnaście, nie? <laughs> Idziemy na zwiedzanie. No a dzisiaj już pożegnanie w zasadzie.
Żegnamy się z Żywcem.
Wbijamy.
Góral Żywiec.
Elegancko.